Absolutna nowość w reklamach na Facebooku i na Instagramie. Jeśli chcesz, żeby Twoje reklamy na Fejsie i na Instagramie działały skuteczniej, to koniecznie musisz obejrzeć ten materiał. Meta wprowadziła tak zwane reguły wartości, dzięki którym jesteś w stanie zwiększyć wydatki na określoną przez Ciebie grupę odbiorców. Więc jeżeli wiesz, że na przykład mężczyźni w wieku 25-34 lat konwertują dla Ciebie najlepiej, to właśnie dla nich możesz podnieść stawki na przykład o 30% do góry. Zapewne zapytasz mnie, jak to ustawić. Otóż w zestawie reklam mamy taką sekcję reguły dotyczące wartości. Robimy utwórz zestaw reguł, potwierdzamy, utwórz zestaw reguł, wybieramy na przykład płeć, wybierz płeć kobieta i dla kobiet zwiększymy naszą ofertę o na przykład 30%. Robimy dalej, zapisujemy sobie i tworzymy regułę, na podstawie której będziemy podbijać budżet dla kobiet w tej konkretnej kampanii, w tym konkretnym zestawie reklam. Jeżeli spodobał się Tobie ten materiał, koniecznie zaobserwuj mnie po więcej.